Cześć, witajcie na kanale Zuzlowy Degustator. Jest to kolejny odcinek z cyklu podsumowań występów drużyn w sezonie 2023. Dzisiaj czas na łotewski Lokomotiv Daugavpils. Zespół, który już na dobre zadomowił się w polskich rozgrywkach, a swego czasu potrafił nawet zostać mistrzem pierwszej ligi. Oczywiście w Ekstralidze nigdy Łotyszy nie oglądaliśmy, a przeszkody formalne, jakie zaczęto stawiać tej ekipie, spowodowały, że teraz jeździ ona w drugiej lidze, ale co najważniejsze, nadal daje przystań młodym zawodnikom, którzy chcieliby spróbować swoich sił na torze żużlowym. Na wstępie zachęcamy do zostawienia łapki w górę i subskrypcji tego kanału. Startujemy! Skład tej drużyny, jak można było się spodziewać, oparty jest głównie na zawodnikach krajowych. Lokomotiv słynie z dobrego szkolenia i stara się dbać o rozwój łotewskiego żużla. Wielu dobrych zawodników co prawda już opuściło szeregi tej drużyny i postawiło na rozwój w wyższych ligach, ale nadal możemy zobaczyć tutaj nazwiska takie jak Jewgeni Kostygow, Kiastas Podżuks, Dani Kolodiński, Richards Anzwiesulis, Ernest Matiuszonoks, Artiom Juno, Nikita Kaulis czy Maris Strelcows. Łotysze, widząc, że nie mają możliwości awansu, raczej nie szaleją na rynku transferowym, ale mimo to wzmocnili zespół kilkoma zagranicznymi zawodnikami. Byli to Nick Morris, Stevie Worrall, Kevin Juhl Pedersen i Gustav Gran. Sezon dla Lokomotivu rozpoczął się od bolesnej porażki z kolejarzem Rawicz. Wynik 56-33 pokazał, że może być to bardzo trudny sezon dla tej drużyny. Kolejny mecz, tym razem domowy, wydawał się potwierdzać tę tezę. Po 7 wyścigach starcia ze Startem Gniezno goście prowadzili aż 26-16, ale w dalszej części meczu nastąpił jednak istny zwrot akcji, a finalnie gospodarze wygrali ten mecz 47-43 i pokazali, że należy się z nimi liczyć. Ale to wcale nie koniec sinusoidy, jaką Łotysze zafundowali swoim kibicom. Trzeci mecz to wyjazd do Rzeszowa i kolejna upokarzająca porażka, tym razem 62-27. Dalej, kolejno remis w meczu domowym z kolejarzem Opole, niespodziewane, zwłaszcza w obliczu dwóch pierwszych wyjazdów zwycięstwo w Tarnowie oraz kolejny remis u siebie, tym razem z Polonią Piła, z którą już 2 tygodnie później w meczu wyjazdowym poradzili sobie bez najmniejszych problemów, wygrywając 57-33. Istny roller coaster. Tak naprawdę w tym momencie sezonu ciężko było przewidzieć, na co stać Lokomotiv i jak to wszystko się skończy. Do rangi kluczowego zaczął wyrastać mecz z Unią Tarnów. Wydawało się, że po zwycięstwie w Jaskółczym Gnieźnie Lokomotiv powinien być faworytem tego starcia, ale nic bardziej mylnego. Cały mecz był bardzo wyrównany i finalnie zakończył się po 13 wyścigach z powodu opadów deszczu, które zaczęły się przed wyścigiem 12.
Unia Tarnów zwyciężyła 41-37, a Lokomotiv po raz kolejny udowodnił, jak nieprzewidywalną są drużyną. Sprawa awansu do fazy play-off bardzo się skomplikowała i nawet sprawienie sensacji i domowe zwycięstwo ze Stalą Rzeszów nie pozwoliło zadomowić się na czwartym miejscu. Łotysze cały czas musieli liczyć na niespodziewaną stratę punktów Tarnowian lub sami musieli sprawić jakąś niespodziankę. Po porażce w Gnieźnie stało się jednak pewne, że nic takiego się nie wydarzy, a Lokomotiv zakończy drugoligowe zmagania na piątym miejscu, mimo dokładnie takiej samej ilości punktów jak będąca na czwartym miejscu Unia Tarnów. Największy plus. Duża liczba młodych Łotyszy. To, że klub żużlowy w Daugavpils cały czas istnieje, pozwala tym zawodnikom funkcjonować i należy się z tego cieszyć oraz chwalić postawę klubu, który dba o to, aby łotewski żużel nie odszedł w zapomnienie. Największe rozczarowania. Nick Morris, drugi zawodnik sezonu 2022 w drugiej lidze, w tym sezonie zanotował gigantyczny spadek, jeżeli chodzi o średnią biegopunktową, kończąc sezon na odległej 19. pozycji wśród wszystkich drugoligowców. Niedoszły lider, którego w tym sezonie wyraźnie brakowało. Moment sezonu. Domowa porażka z Unią Tarnów. To właśnie między tymi dwoma drużynami ostatecznie rozegrała się sprawa awansu do play-off, a porażka przed własną publicznością zabrała bardzo istotne punkty. Podsumowując, Lokomotiv Daugavpils był drużyną bardzo nierówną, która w każdym kolejnym meczu odkrywała się na nowo i nigdy nie wiedzieliśmy, co w danym dniu zaprezentuje. Patrząc jednak na wszystko z perspektywy łotewskiej, gdzie głównym celem jest rozwój młodych zawodników, nie może to nikogo dziwić. Drużyna ta pokazała, że jest w niej potencjał, pokonując choćby późniejszych finalistów ligi z Rzeszowa i Gniezna i mimo braku awansu do play-off odjechała solidny sezon, który na pewno zaprocentuje na przyszłość. Akurat w tym przypadku wynik nie jest sprawą absolutnie kluczową, a do łotewskiej ekipy musimy podchodzić inaczej, chociażby ze względu na stawiane przed nimi cele i nałożone ograniczenia, które nie pozwalają w pełni rozwinąć skrzydeł. Nasza ocena sezonu to 3 z plusem. A wy co sądzicie o Lokomotywie Daugavpils? Co wam zapadło w pamięć? Czy waszym zdaniem podążają dobrą drogą? Czy łotewscy zawodnicy mają szansę przebić się gdzieś wyżej? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. No i nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. To by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.